Cześć, kolego. Jesteś prawie gotowy, żeby kupić xtrabig i rozwiązać swoje problemy seksualne, takie jak zaburzenia erekcji czy przedwczesny wytrysk. Ten filmik pomoże Ci zrozumieć wszystko o tym produkcie. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że xtrabig ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni gwarancji. Więc nawet jeśli go kupisz i z jakiegoś powodu Ci się nie spodoba, możesz odzyskać pieniądze. Xtrabig to suplement w kapsułkach, który bezpośrednio rozwiązuje te problemy wpływające na Twoją męskość i pewność siebie. Te kapsułki przyspieszają przekazywanie impulsów nerwowych, które syntetyzują składniki odżywcze potrzebne, żebyś miał twardsze i dłużej trwające erekcje. Już po kilku tygodniach stosowania zauważysz znaczący wzrost wielkości i obwodu swojego przyjaciela tam na dole, a twoje libido wróci na turbo, jakbyś znowu miał dwadzieścia jeden lat i będziesz cieszyć się aktywnym życiem seksualnym. Nie jesteś sam, kolego. Mężczyźni na całym świecie zmagają się z brakiem pewności siebie, który niesie ze sobą impotencja i zaburzenia erekcji. A to mocno wpływa na relacje. To nie żart. Niezdolność do utrzymania erekcji przez więcej niż trzy minuty jest niesamowicie frustrująca. Ale spokojnie, nie musisz już znosić czegoś, co tak bardzo obniża twoją samoocenę. Jedyne, co musisz zrobić, to używać xtrabig. Został opracowany, żeby poprawić twoją sprawność seksualną. Składniki działają bezpośrednio na poziom tlenku azotu, co pomaga rozluźnić mięśnie gładkie w ciałach jamistych, tych dwóch długich i cylindrycznych rurkach w twoim przyjacielu tam na dole, żeby zwiększyć przepływ krwi. I już, niesamowite życie seksualne, zostawiające twoją partnerkę bez słów każdej nocy. Poczujesz się pewniej, atrakcyjniej i zasypiesz swoją dziewczynę miłością. Już nigdy nie będziesz miał problemu z tym, żeby być twardym, kiedy chcesz, a to przyniesie ci szczęśliwsze życie. Najlepsze jest to, że to naturalny produkt, nie daje żadnych skutków ubocznych. Możesz go znaleźć tylko na oficjalnej stronie producenta. Zostawiam link w opisie filmu. Kliknij tam, przejdziesz na oficjalną stronę i będziesz mógł złożyć zamówienie. Musisz tylko wpisać swoje dane, jak imię i numer, a przedstawiciel zadzwoni do ciebie, żeby potwierdzić zamówienie. Jeśli nie odbierzesz, zamówienie przepadnie. Więc wypełnij wszystko poprawnie i uważaj na telefon. Zamówienie przychodzi w kilka dni, a płacisz dopiero, kiedy je otrzymasz. Paczka zostanie wysłana dyskretnie, więc nikt nie będzie wiedział, że kupiłeś coś, żeby rozwiązać swoje sprawy pod kołdrą. Ale weź się pośpiesz, bo tysiące ludzi na całym świecie odkrywają, że ten produkt jest świetny i kupują go w ciemno. Ale uwaga, żeby utrzymać jakość, produkują tylko kilka sztuk rocznie. Duży popyt sprawia, że niektórzy zostają z niczym, jeśli się nie pospieszą. Pamiętaj, że sprzedaje się to tylko na oficjalnej stronie. Znajdziesz ją w opisie filmu.